Cześć, witam Was bardzo serdecznie w siedemnastym odcinku z gry The Great Escape, Wielka Ucieczka. Uciekamy e, znowu kapitanem Hilcem. Jak widzieliście, mam tutaj filmik pokazujący, że e, gdzieś tutaj kręci się Niemiec na motorze. E, naszym pierwszym zadaniem jest zdobycie właśnie e, motocykla. W tle przegrywa nam muzyka znana z filmu, chociażby właśnie ze sceny, w której kapitan Hiltz uciekał e, motocyklem. Przy sobie mamy tylko wytrych, więc przyda nam się jak najbardziej, ponieważ musimy wejść do tej, do tej szopy tutaj. A po co? A po to, co leży tutaj, a mianowicie po drut. Jeżeli ktoś oglądał film, to już wie, co będziemy z tym drutem robić. Suniemy się trochę. Nawet nas nie widzi. I mamy motor. Super. Trochę zrywny. Ale na razie go zostawimy tutaj, ponieważ naszym drugim celem jest zdobycie e, munduru. E, ja wiem, że ten mundur jest zaraz koło tej strażnicy. Musimy uważać, bo tam chodzi... Tam jest strażnik. Poczekamy, aż zrobi tutaj kółko. Podbiegniemy i, i zabierzemy. Niech tylko się odwróci. Odwraca się, super. Teraz biegiem. Bierzemy, od razu się przebieramy i względny spokój. Następnym naszym celem jest ucieczka. Już po prostu, więc wracamy na nasz motor i kolejna część tej misji będzie się już, yy, będzie się działa w zawrotnym tempie. Oj, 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 najechaliśmy niestety. Czasami nas tak podrzuci. I uciekamy. Rozpoznali nas. O, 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 zahaczyłem o budynek. Musimy się wystrzegać na tych właśnie żołnierzy na motocyklach. Oni są najbardziej wnerwiający. Właśnie teraz próbują mnie zatrzymać, a musimy wykonać tutaj bardzo mocny zwrot. Kopnąłem jednego, spadł. Musimy się wycofać. Oj, za mocno, za mocno. Mówiłem, motor jest trochę zrywny, lekko nieprzewidywalny, no ale po pewnym czasie można się do tego sterowania przyzwyczaić.
Teraz musimy zwolnić, ponieważ tutaj mamy rzekę. Gdybyśmy najechali na nią za szybko, yy, po prostu byśmy się wywrócili. Oj, tutaj znowu coś gra nam wariuje. Nie wiem dlaczego, no ale dobra, uciekajmy. Oj, dostaliśmy odłamkowym. Ale żyjemy, żyjemy. Szybko na motor jeszcze raz. Przeskakujemy nad zasiekami. Świetnie. Kolejni motocykliści są za nami, słyszę ich. Aj, nie tą chciałem stronę. Dlaczego tak mi zwolniło? Aj, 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 niedobrze. Wstawaj, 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 wstawaj. Nie, nie skradaj się teraz, nie skradaj się. Mhm. Musimy się tutaj skupić, żeby w nic nie przywalić. Każda przeszkoda zatrzyma nas w jednej sekundzie. O, szybko tutaj pod górkę. Uważać, uważać na siano. Kolejne zasieki. Przeskakujemy nad nimi. Wspaniale. Ignorujemy ich. Mam nadzieję, że nie zastrzelą nas. Nie, udało się. Udało się, uciekliśmy. Oczywiście robimy save'a. I zaglądnijmy, co tam się będzie działo.
Remember, if you get a chance to cross the border, take it. No matter what else is going on, getting across the border must be your number one goal.
No tak, musimy przeskoczyć na, do Szwajcarii. No i to jest w zasadzie nasz cały cel najbliższej misji. Nie wiem, czy ona będzie, już nie pamiętam, czy ona się już rozgrywa tak już w akcji, ale na szczęście nikt nas teraz nie ściga, nie jesteśmy już w mundurze niemieckim. Będziemy musieli wykonywać kolejne szybkie zwroty, ale tak jak sobie przyjąłem tutaj, no widzicie, już ktoś mnie, ktoś mnie rozpoznał. Tak jak chciałem tutaj zrobić, oj, nagle się tu wszystko pojawiło. O, no i oczywiście nie skupiłem się teraz za bardzo, ale to nic nie szkodzi.
E, Wiem, że dzisiejszy odcinek był bardzo krótki, ale chciałem tak e, każdą misję podzielić właśnie e, na odcinek, więc dziękuję Wam bardzo za uwagę, za ten krótki odcinek, ale jakże emocjonujący. Zapraszam na moją stronę Jerry Retro Games i zapraszam Was e, do oglądania następnego odcinka. E, Mam nadzieję, który pojawi się już niebawem. Trzymajcie się, na razie, cześć!